Witajcie, z tej strony Hodowla Z D W. Jesteśmy dzisiaj z filmem, z vlogiem na kanale. No, jesteśmy już, można powiedzieć, w połowie sierpnia. Dzisiaj mamy dokładnie trzynasty, za dwa dni połowa. No i dzisiaj jesteśmy z filmem takim bardziej na luzie, bo ostatnio wbiło na kanale sto subów, za co chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować. No i jesteśmy dzisiaj z przedstawieniem całej hodowli. Nie wiem, czemu się tak ekran ściemnił. E, ale tak, tutaj mamy standardowo samca srebrnego belgijskiego. No, nic się tu nie zmienił, aktualnie sobie leży i się ładuje. No. Pod nim mamy drugiego samca belgijskiego srebrnego, to jest mój samiec. Ym, tutaj mamy samca brązowego belgijskiego. O, tak sobie tu siedzi. E, ostatnio wyniknęła jakaś usterka w króliku. <laughs> Nie no, kontuzja. E, dlatego, że ten samiec, ym, coś zaczął dziwnie kuleć. Ale mu już przeszło, więc nie wiem, co to było. Może jakoś źle po prostu stanął, czy coś. Tutaj mamy mieszańce. Kolejne mieszańce. To są wszystko mieszańce srokacza i samicy, e, samicy srokacza z samcem belgijskim. Tutaj mamy małe Belgii z samicą srebrną. To są wszystko srebrne, czyste Belgii. Tak się tutaj prezentują. O. Przejdźmy sobie teraz do samic. Kurde, ale jasność skacze. Tutaj mamy samicę brązową belgijską, samicę srebrną belgijską. Samica brązowa belgijska ma małe. Małych jest chyba osiem. Tutaj już widać na przykład jednego tam. Przelazł sobie przez tą dziurę, a tu jest reszta towarzystwa. Tak sobie tutaj siedzą. Samica się chłodzi, bo jest po prostu ciepło, no i ona tak rusza uszami. To jest właśnie tak, w taki sposób króliki się po prostu chłodzą, dlatego że króliki, tak jak psy i koty, się nie pocą i dlatego muszą tak machać uszami, żeby, żeby siebie ochłodzić, dlatego że większość naczyń krwionośnych królik ma w uszach, a bardziej naczyń włosowatych, można tak to powiedzieć. No i tutaj mamy małe, bardzo fajnie <laughs> wyglądają. Nie wiem, czy one jeszcze widzą, czy, czy nie. Chyba jeszcze nie widzą na oczy. Yy, dlatego, że okociła samica się trzeciego, trzeciego sierpnia, więc, więc jeszcze chyba z tydzień musimy poczekać, aż otworzą. Chociaż nie wiem. Najwyżej dam sprostowanie w komentarzach. Yy, musiał doczytać dokładnie. Yy, no i tutaj mamy, mamy samicę srokacza niemieckiego z srokaczami, dokładnie mieszańcami. Yy, tak się tutaj prezentują. I tutaj mamy samicę srebrną belgijską.
Także to było na tyle w tym filmie. Dzięki, dzięki wielkie za subskrypcję. No i co? Lecimy dalej. Także to było na tyle w tym filmie i do następnego filmu.